Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony internetowy lektor, a to kolejny rozdział e, książki Marsz ku Światłości. Dziś zaczniemy rozdział trzeci o nazwie Biała Grań. Zapraszam. Rytmiczne plumkanie harfy bardy dochodziło z głównej sali oberży, gdy ork leżał na posłaniu, gapiąc się w sufit. Wynajęta izba zawierała tylko najpotrzebniejsze wyposażenie, takie jak dość niewygodne łóżko, garderoba z dwoma długimi szufladkami, nader ascetyczne krzesło przy niedużym, kwadratowym stoliku stojącym w kącie, zaś na kilkuwarstwowej dykcie służącej za blat umieszczono świecę z wosku pszczelego w kształcie sosnowej szyszki, która płonąc rozsiewała po przaśnym pomieszczeniu przewyborny, balsamiczny aromat, kojący nerwy najbardziej podminowanych pensjonariuszy. Przy tym źródle światła znajdował się jeszcze gliniany dzbanuszek z kwartą wody, zaś funkcję podstawki naczynia pełniła pożółkła książka. Orsimer wziął ją z zaciekawieniem do ręki i przeczytał tytuł Soren, Mędrzec i Kmieć, stara baśń nordycka. Otworzył lekturę, gładząc dłonią zniszczoną okładkę, która mogłaby całkowicie odkleić się od reszty tomiku, i począł zapoznawać się z zawartością nadwerężonego zębem czasu egzemplarza. Dawno, dawno temu w odległej krainie żył kupiec o imieniu Soren. Soren był bardzo bogaty. Miał kochającą żonę i małą córeczkę. Rodzina żyła szczęśliwie, a wszyscy w wiosce zazdrościli im bogactwa. Ich sąsiedzi mówili tak między sobą: gdybyśmy chociaż cieszyli się z połową tego szczęścia, którym Talos obdarza rodzinę Sorena. Soren natomiast szydził z nich i twierdził: nie potrzebuję pomocy bóstwa. Tajemnicą mojego powodzenia są zalecenia starego mędrca, do którego udaję się z każdą sprawą. Mędrzec mieszkał w dalekim królestwie. Po radę przychodziło do niego wielu Nordów, lecz Soren zaliczał się do jego najczęstszych gości. Zawsze wierzył on w słuszność wskazań mędrca, ponieważ jego pouczenia za każdym razem były prawidłowe. Pewnego dnia Soren przybył do wioski, w której żył mędrzec. Idąc do niego, spotkał w drodze niskiego kmiecia, który szedł na pole, aby zasiać zboże. Soren zawołał do niego: Kmieciu, chodź ze mną do mędrca, a on powie ci, czy wybrałeś dobry dzień na wysiew. Kmieć odrzekł jednak: Słońce świeci wysoko na niebie, a gleba jest odpowiednia. To najlepszy dzień na wysiew. I Soren bardzo się dziwił, że kmieć nie chciał wysłuchać mędrca.
Soren poszedł dalej. Gdy dotarł do mędrca, powiedział mu: Mędrcze, twa osoba oznacza się cnotą, a czyny twoje jaśnieją prawością. Nigdy nie odmawiasz podróżnikowi wsparcia. Powiedz mi, co jest najważniejsze w życiu? Mędrzec pogłaskał długą brodę i głęboko się zastanowił. Następnie odpowiedział: Najważniejsze jest w życiu, aby zawsze mówić prawdę. Zadowolony Soren ukłonił się przed mędrcem i opuścił go. Gdy Soren wracał do domu, na spotkanie mu wyszedł sługa i powiedział: Twoja żona zachorowała i zanieśli ją do uzdrowiciela. Podczas jej nieobecności do składu włamał się złodziej i ukradł wszystkie kosztowności. Nie martw się jednak. Nie powiadomiliśmy twojej żony o kradzieży, aby jej stan się nie pogorszył. Na te słowa Soren uniósł się gniewem i skarcił sługę. Głupcze, czy nie wiesz, że najważniejsze jest w życiu, aby zawsze mówić prawdę? Zaprowadź mnie natychmiast do miejsca, gdzie leży moja chora żona. Soren pospieszył wraz ze sługą nawiedzić żonę. Kiedy dotarli na miejsce, żona rzekła do Sorena: Mężu, jak to dobrze, że wracasz. Źle się poczułam, a ty byłeś w podróży i nie miał się kto zająć sklepem, gdyż słudzy opiekowali się naszą córką. Teraz jednak jesteś i znów będziemy mogli zarabiać. Soren odpowiedział jej: Gdy ty chorowałaś, nasz sklep ograbiono i zabrano wszystkie kosztowności. Nie mamy już niczego, na czym moglibyśmy zarobić. Żona, dowiedziawszy się o tym, gorzko zapłakała. W ciągu dwóch najbliższych dni stan jej zdrowia gwałtownie się pogorszył, a trzeciego dnia zmarła. Zrozpaczony Soren pytał samego siebie: Dlaczego powiedziałem jej, że złodziej złupił nasz dobytek i pozostaliśmy bez środków do życia? Powinienem był ukryć przed nią prawdę. I postanowił wrócić do mędrca, ażeby zawiadomić go, że się mylił. Po wielu miesiącach Soren przybył ponownie do wioski w dalekim królestwie, gdzie mieszkał mędrzec, lecz nie zastał go w domu. Ujrzał przechodzącego niskiego kmiecia, jak ten wracał z roli, i zawołał do niego. Kmieciu, gdzież udał się mędrzec? Doradził mi, że najważniejsze jest w życiu, aby zawsze mówić prawdę, lecz moja chora żona zmarła, gdy dowiedziała się o kradzieży w naszym, w naszym składzie. Przyszedłem powiedzieć mędrcowi, że jego wskazanie nie było słuszne.
Niski kmieć wysłuchał Sorena i rzekł do niego. Wczoraj w wiosce pojawili się ludzie króla, by odebrać należną daninę. Zapukali do drzwi mędrca i zażądali opłaty w zbożu. On zaś ani nie siał, ani nie żął, albowiem utrzymywał się z udzielania rad innym i nie miał im z czego dać. Zapytali go, jaką śmiercią wolisz umrzeć? Przez ścięcie mieczem czy upadek ze skały? Mędrzec udzielił im zgodnej z prawdą odpowiedzi. Wolałbym, aby zrzucono mnie ze skały. Wtedy pochwycili go, jeden za jedno ramię, drugi za drugie i zaprowadzili na wysoką skałę. Następnie zrzucili go w przepaść. Później ci, którzy go zabili, przyszli też do mnie i żądając takiej samej daniny w zbożu. Dałem im część tego, co sam zebrałem, a wziąwszy to, poszli dalej. Soren zapytał: cóż mam teraz uczynić? Kmieć odpowiedział mu: wróć do swojej wioski i wywiązuj się należycie z tego, co zostało ci powierzone. Jeśli jesteś rolnikiem, siej i żnij w odpowiednich porach. Jeśli jesteś poborcą podatków, idź i zbierz to, co należy do twego króla. Jeśli zaś jesteś głupcem, nigdy nie radź innym. Soren wrócił do swego domu i przez następne lata opiekował się córką, mówiąc jej to, co usłyszał od kmiecia. Córka tymczasem wyrosła na piękną i mądrą niewiastę, a o jej rękę ubiegali się najszlachetniejsi i najbogatsi kawalerzy w całej krainie, tak że nie brakowało im nigdy środków na utrzymanie. Soren wiódł natomiast szczęśliwe życie, aż pewnego dnia i on zmarł. Wtedy córka rozkazała wykuć w marmurze najpiękniejszy posąg Talosa i postawić go przy grobie ojca. I gromadzili się w tym miejscu mieszkańcy wioski, podziwiając wspaniałość rzeźby i modląc się przy niej. Przechodzili też tamtędy sąsiedzi Sorena, mówiąc między sobą: spójrzcie, czyż to nie jest grób Sorena, który mieszkał pośród nas? Lecz inni im odpowiadali: nie, to nie jest jego mogiła, tylko kogoś o tym samym imieniu. Soren bowiem gardził bóstwami. Miejsce pochówku Sorena słynęło tymczasem z licznych łask i uzdrowień, także przybywali tam ludzie wszystkich stanów czterech stron świata. Niektórzy twierdzili nawet, że widzieli na pobliskim polu ducha Sorena, jak z sierpem pomagał przy żniwach niewysokiemu chłopu i odmawiał modlitwy wraz z nim. Niewielu jednak dawało im wiarę. Dziękuję bardzo serdecznie za, za wysłuchanie kolejnej części audiobooka. Jak słyszeliście, Mm, po prostu była to baśń. Baśń w mm, książce Marsz ku Światłości. Ma z ciekawym morałem w sumie w pewnym momencie. Um, tak więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Um, następny, następna część będzie trochę dłuższa, e, aczkolwiek też jakoś nie będzie niewiarygodnie długa, żeby Wam się to po prostu miło i wygodnie słuchało. Tak więc dziękuję za wysłuchanie. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Na razie. Cześć!